Widzowie, elo widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w Granny. Przecież. I będziemy continue i
Igor.
Ej, dobra, teraz się chodźcie, naprawdę.
sobie gramy. Tu jest mój brat. I tu jest, i będziemy właśnie szli. Idziemy, idziemy.
Dobra, to ja z wami gram.
Dobra, to i jeszcze mój kolega z nami gra. Leona, nie wiem, czy wam mówiłem, to jest mój brat bliźniak, a tu jest mój kolega Igor.
O, Severin, Severin, Severin.
No,
Severin, chodź tu.
będziemy nagrywać sobie przez 15 minut. Myślę, że drugi chapter z Granny wleci jutro na mój kanał i będzie dużo tych chapter.
Do samochodziku.
Nie no, myślę, że jeszcze trzeci będzie pojutrze.
Igor, Igor. Igor.
Co?
Tutaj sobie, tutaj, co tutaj mamy?
Patrz, co mam.
Tutaj co jest, widzowie?
Wow, no super.
Tutaj, o kurde, nie wiem, graliście kiedyś w Granny? Jak graliście, to wpiszcie w komentarzach. Kto mnie tu zamknął, chłopaki? Mój kolega się nazywa Igor, a mój brat Leon. O, tu jest ten kolega.
Wujku, nie nienawidzę cię.
Czekajcie. Co tu mamy? Jakieś ptasie nasiona. Ej, chłopaki, przydają nam się
Coś ty jest.
część strzelby? A co tu mu?
Bierz to, chłopie.
Nie, korba koła. Co to jest? Kod do kłódki mamy. Tylko czekaj, jak trzeba go wziąć, widzowie. I najpierw trzeba kłódkę znaleźć. I film będzie trwał 15 minut jakby coś. I myślę, że z 50, 40, a nawet godzinę będę go wstawiać. Znaczy będzie się wstawiał. No, więc tak. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach na odnośnie kanału, czy tam, nie wiem, o jakichś rzeczach. Siema, Leon. Masz coś?
Mam.
To, aj, ale dawaj, gdzie zbieramy, chłopaki, rzeczy do auta. Nie, dobra, ej, chodźcie ze mną, chłopaki, do kuchni.
No,
Jak tu się wchodziło, chłopaki?
Kucnij.
Tylko ja nie wiem, jak się... O, dobra, mam. Nie da się, czekajcie. O tak, B. Kurde. Dobra, idzie, teraz się idziemy. Chłopaki, robot.
Tu są pająki.
Tędy, Leon, tędy. Tutaj.
Ej, wiesz, że tu jest pająk?
Ej, zniszczyła mi babcia Granny.
Wiem.
To my jesteśmy na samym dole, Igor.
W piwnicy na dole.
Nie, bo ja...
Krzyczysz ty, Leon.
Pająk, straszny pająk mnie zabił.
Staramy się, widzowie, jak najmniej zginąć. O kurde, dobra, widzowie, to już zwrot.
Ej, ja idę do pająka.
Ja jestem właśnie u pająka, Igor. Ty kurna pająk! Nie, to nie pająk, dobra.
Dobra, zamknij się już, młody gry.
Aaaa! Jezu, jakie widzowie miałem przerażenie! Moje serce!
A?
Chłopaki, co jest? Ja nie mogę. Jakie przerażenie w oczach.
Ej, Igor, widzę cię.
No i zginęliśmy właśnie, widzowie.
Gdzie? No siema.
Wyeliminowany spróbuj ponownie.
Uważaj, bo tu się czai pająk.
Dobra, wytrupimy to krzesło.
Ja idę do windy.
Ja pierdzielę! Ten gówniany pająk!
Gówniany?
No, nie tak.
Nie przeklinaj, Leon!
Sam nie przeklinaj.
No. Co tu jest? Jakiś gej. Kawałek obrazu.
Pająk!
Ej, a spotkaliście babcię?
Ja jeszcze ani razu.
Ej, dobra, Leon, muszę kończyć.
Dlaczego?
No bo jest u mnie kuzyn.
No to nara.
I mi dokuczają dużo i dlatego
Ale widzowie, tutaj myślę, że może jeszcze jeden film wstawię z gry w Brookhaven.
ja zdążyłem skończyć.
Kurde, te kawałki obrazu mi się niepotrzebne są, ale to mi jest ciekawe strasznie. Nie wiem, właśnie szukam teraz. Co ja zrobiłem? Widzowie, naszym celem jest jak najmniej... Kurde, no i nas babcia zabiła.
Dobrze.
Film jeszcze potrwa 10 minut, 5 minut, 13 minut będzie trwać. A tutaj nic nie ma? Wyjdź to dom? Ej, widzowie, ogólnie Dziwne jest to, bo popatrzcie. Wyjdź do domu, no nie? Ej, chłopaki, chłopaki! Na górze coś tu jest, jak się wchodzi na strych? Ej, trzeba znaleźć wejście na strych.
Tylko to mam
Ej, chłopaki, Igor! Tu jest wejście na strych. O, tutaj jest wejście na strych.
Gdzie? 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 Co?
Gdzie ja jestem? Widzowie, słuchajcie, gdzie... A, w kiblu jestem u tej baby. Chodź Leon za mną, chodź Leon za mną. Tutaj. Tylko nie spadnij tutaj. Ty, co tu jest? Czemu ktoś tu jest uwięziony? Mhm. Bo to jest Sigma. Jak się te drzwi otwiera, zobaczcie.
Nie ma klucza.
No przestań!
Klucza nie ma. To się jakoś otwiera? Klucz Ty mamy klucz do samochodu, ale na razie jest nam niepotrzebny, bo szukamy kłódki. Jak zwykle się tu nie da wejść. Nie, tutaj jest zejście do kibla. Ciekawego.
Igor?
Tutaj, co tu mamy? Tu jest... Co? A ja nie wiedziałem, że ta baba tutaj kryje aż tyle rzeczy. Okej. Nieistotne to jest. Istotne jest to, co tu się dzieje.
Baba!
No nie widzowie? Uuu, mamy coś tutaj, widzowie. Co to jest? Kusza! To? O, nie da się tego wziąć wszystkiego. O, XC i tutaj mamy kusza. Jeden kasa. Tutaj nie ma stąd przejścia. Tutaj jest. Ile jest tych zejść na dół? Ej, chłopaki, ja cały czas coś odkrywam. Aha, my jesteśmy tutaj. Widzowie, słuchajcie, jesteś...
Ja się nie mogę wydostać.
Ej, ja idę na innej baby nie
Zawerywać, ja się nie mogę wydostać z pokoju. Zawery.
<laughs> Idę do ciebie, może zwrócę tej baby uwagę. Upa, Marwice.
Tak, tutaj, tutaj, pyk, dobra. Tiki taka.
Jestem na dworze, patrz. Ksawery.
Jak?
Chodź tutaj.
A gdzie ty?
Tutaj.
Gdzie ty?
No tu. Przy stole. Tu, chodź.
O no, siema.
Naciśnij na to okno.
Ty no, znaleźliśmy na serio jakieś przejście. Ty, na dworze jesteśmy.
I tu. Patrz, tutaj.
Nie, to jest chata nadal chyba. Gdzie co tutaj jest?
Tutaj w jednym domku gdzieś było przejście.
Ej, jaką ładną ma chatę tą babcia Grany.
Ej, chodź tutaj.
Ty no. O, nie da się tu... O.
Weszłeś?
Nie, nie da się.
Kucnij.
Ja kucnąłem.
No to musisz...
O, teraz.
Chodź.
Kucłem, przepraszam. Aha, ale my jesteśmy nadal w chacie. Ciekawe.
No tak, ja chciałem ci pokazać to wejście. Jak chcesz, to możesz tam wrócić.
Dobra, ja uciekam.
Jak weźmiesz admin...
Chodź, Leon, uciekamy stąd. Leon, jak wspomnę, to mój brat.
Mam klucz do auta.
O nie. Uciekamy. Ej, co się tu stało? Ej, nie da się wyjść, chłopaki. Co tutaj pisze? Ja nie umiem czytać po angielsku. Jest tak dobrze, to mi nie idzie. Dobra, widzowie, myślę, że na dzisiaj to już będzie koniec. Za 17 sekund, a nawet mniej. Dobra, widzowie, może będę już się z wami żegnał. Subuj widz. Elo. Elo, widzowie.